Chodzi o zarzut pobicia starego mężczyzny, choć szczeciński youtuber, którego określa się także mianem patoyoutubera, zasłynął także sprawą znęcania się psychicznie nad niepełnosprawnym. Sprawa wciąż jest w toku. <clears throat> Przypomnijmy, sytuacja rozegrała się na początku dwa tysiące dwudziestego roku w sklepie spożywczym, gdzie Łukasz W. próbował nagrywać film na swój kanał na YouTube. Mimo sprzeciwu ekspedientek nie przerywał, zareagował sześćdziesięciosześcioletni Edward N. Przed sklepem doszło do incydentu i mężczyzna został uderzony przez kamerzystę w twarz. Upadł na ziemię i na chwilę stracił przytomność. No właśnie, tylko chwila jeszcze. W czwartek szóstego października Sąd Rejonowy Szczecin skazał Łukasza W. za na pół roku ograniczenia wolności oraz dziesięć tysięcy zadośćuczynienia dla wdowy. <coughs> Mężczyzna zmarł w maju, po pobiciu skarżył się na bóle głowy. Bo to było w styczniu. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj. Pięć miesięcy później. sześćdziesięciosześciolatek. Podkreślić jeszcze trzeba, że sąd uznał, że to był tak zwany występ chuligański lub... Okej. Okay. Rażące publiczne naruszenie prawa bez żadnego powodu, skomentował mecenas Krzysztof Tumielewicz, pełnomocnik wdowy.
Żeby coś osiągnąć w życiu, to jest potrzebne wykształcenie i potrzebne są pieniądze.
Ja pamiętam tę sytuację.
Ruda. dziesięć złotych.
Sytuację, pamiętam.
Mogło się to przyczynić do śmierci sześćdziesięciosześcioletniego mężczyzny. Mogło. Adwokat rodziny zmarłego złożył do sądu w Szczecinie akt oskarżenia.
Mhm.
Adwokat złożył akt oskarżenia, czyli nie prokuratura złożyła, tylko adwokat. Więc albo jest to prywatny akt oskarżenia, albo jest Kruszwil oskarżony o coś, co jest prywatno-skargowe.
Mhm. Szatan.
Co jest bardzo ciekawe, w żadnym artykule, który czytałem, nie doszukałem się rzeczy podstawowej,
Tak, później się okazało, że to był kamerzysta, nie Kruszwil.
czyli z jakiego artykułu Kruszwil ma odpowiadać.
Okej. Okay.
Coś
Ten kosz się przewrócił, nie wiem czemu.
To są duchy?
Szatan.
Ty.
No.
Grozi mu do, do dwóch lat więzienia.
Że żona tego pana w, żąda dwóch i pół roku więzienia dla, dla Kruszwila.
Aha. Czyli to ma być, musi być coś, co górne, górne zagrożenie karą jest powyżej dwóch lat, ale my tak naprawdę nie wiemy co. Czy, no nie wiemy, nie wiemy, nie, nie ma, nie ma kwalifikacji prawnej.
No. No tak.
Wynika z informacji C I A. Mężczyzna oskarżony został o pobicie starszego mężczyzny, który w niedługim czasie zmarł
Ta, pobicia tam było jedno uderzenie <clears throat> i ta, to nie było tak, że po, po niedługim czasie zmarł, tylko po pięciu miesiącach.
w wyniku odniesionych obrażeń. Mm. No, śmiem twierdzić, że między styczniem a majem to wcale nie jest tak niedługi czas.
Mhm.
Jak wyjaśniono, chodzi o zdarzenie z drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, czyli to jest to, też pamiętasz, jak mnie zapraszałeś, to my obaj byliśmy przekonani, że chodzi o dwa tysiące dwudziesty pierwszy, że chodzi o dziś ten rok.
Tak. Ja byłem święcie przekonany, nie?
sześćdziesięciosześciolatek poszedł po zakupy do osiedlowego sklepu. Wewnątrz był
No właśnie, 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 będę, będę, będę. Bo to jest oskarżony, że w styczniu dwa tysiące dwudziestego Przed jednym ze sklepów się przyczyniło, tak?
Związany z kanałem YouTube Lord Kruszwil, próbujący nagrać film, ekspedientki nie wyraziły zgody. No i to jest ta część, która jest jednoznaczna, jeśli to jest prawda.
No właśnie, bo to półtora roku, półtora roku w ogóle po fakcie zostało coś, <clears throat> jakieś postępowanie tam, tam jakieś, jakieś zawiadomienie zostało wszczęte. No, no i właśnie wracamy do pobicia dziadka w Żabce. Okej.
Dostałem pytanie z czatu, że ty może jesteś taki pewny siebie, bo miałeś jakąś akcję ze starszym mężczyzną pod sklepem. Kojarzysz to? Co, co tam się
A była taka
Mati, czy widziałeś live kamerzysty i Kruszwila, gdzie wyłudzają od ludzi pieniądze, robią za wygraną iPhone'a? Tak. Tak, widziałem, widziałem to.
sytuacja.
stało?
E, była taka sytuacja. E, to, znaczy to mam całe opowiedzieć, e, jak, jak to wyglądało?
Znaczy, powiedz, powiedz jak to było.
Romek Janik, Natalia Sadowska i Marcin Cyga, dziękuję, że subskrybujecie, bardzo miło.
No, podobno pobiłeś jakiegoś starszego mężczyznę pod sklepem.
E, dobra, no to cała sytuacja wyglądała w ten sposób, że weszliśmy do sklepu, bo chcieliśmy nagrać film, że cały dzień oglądam Netflixa. E, przez dwadzieścia cztery godziny oglądam Netflixa. E, wszedłem do sklepu z moją byłą dziewczyną, no i podeszliśmy do kasy i poprosiłem wtedy rogalika i paczki papierosów. No i pani powiedziała, że mnie nie obsłuży, bo ją nagrywam. No ja powiedziałem, no proszę pani, no y, ja wiem, jakie jest prawo, jeżeli panią zacenzuruję i jeżeli pani zdeformuje głos, nie naruszę
To się podrap. No tak, mi drapie, drapie gardło, to się podrapać. W sumie racja. Ale nie swędzi mi gardło. Jak mnie drapie, to sam zrobić. Poswędzić się?
ustawy RODO, czyli mam panią prawo nagrywać i po prostu nie będzie pani nigdzie w internecie. To akurat nie jest żaden problem, bo nie będzie pani nigdzie w internecie i proszę mnie obsłużyć, bo jeżeli pani mnie nie obsłuży, jeżeli mnie pani nie obsłuży jako
Jagera pije. Jager dobry.
klienta, popełnia pani wykroczenie. Ona powiedziała, że nie ma takiej opcji, proszę wy, wy, wyjść ze sklepu. Ja powiedziałem, że nie wyjdę, dopóki pani mnie nie obsłuży. No i nagle poczuję szarpnięcie
Kurwa nie wiem, W W.
yy, faceta z tyłu. Raz, dwa, do przodu. Obracam się i mówię, dlaczego, chłopie, yy, mnie szarpiesz? Jakim prawem w ogóle mnie szarpiesz? No bo no, nie powinno dochodzić do takiej sytuacji, że, że ktoś w ogóle przekracza sferę no, no, prywatną tak naprawdę moją. E, On powiedział, że masz wyjść ze sklepu. Ja powiedziałem, że nie wyjdę i dalej kontynuowałem wywód do tej pani, że mam jej obsłużyć, bo popełnia wykroczenie. No to nagle poczułem uderzenie w laptop. Ten facet uderzył mnie w laptopa. E, obróciłem się znowu do niego i powiedziałem, żeby nie dotykał e, sprzętu, bo to naprawdę jest drogi sprzęt. Po czym facet złapał mnie bezpośrednio za fraki i zaczął e, pchać do przodu. Rzucił mnie na e, stertę energetyków, po czym uderzyłem głową o, o listwę, która, która dzieliła półki. Wstałem do tego chłopa, odłożyłem laptopa, bo wtedy nagrywałem film i powiedziałem, że jeżeli jeszcze raz mnie dotknie, skończy z głową, z głową w półkach. No i uspokoiłem atmosferę, wyszedłem ze sklepu i stwierdziłem, że odjadę spod tego sklepu, no
Czy kamerzysta mówi prawdę? Nie wiem. Czy można mu wierzyć? Nie. Czy tutaj mówi, czy tutaj jest szansa, że to się wydarzyło? Myślę, że jest szansa. Że to, co mówi, to racja.
po prostu no już, już, już nie miałem czego tam szukać, nie chciałem dalej rozgrzewać
E, a propos kamerzysty. Jest on, nie jest on głupi. On jest Ech, inaczej. Gardzę nim, jest śmieciem, natomiast nie jest głupi. Koleś wie, co robi, także to wszystko, co teraz mówi, równie, równie dobrze może, może być przemyślane i przetrenowane. Że on już wiecie, że on już, już wie, co mówi, wiedział, że będzie takie pytanie, więc się przygotował od samego początku aż do samego zakończenia, wiedział, co będzie mówił.
Całej atmosfery. Chłop mnie naprawdę zdenerwował, ale nie zdenerwował mnie na tyle, żeby wszczynać jakieś burdy, tak? No i po tej sytuacji wszedłem do Jaguara, wrzuciłem wsteczny bieg, już miałem odjeżdżać i facet nagle wychodzi ze sklepu.
Burdel.
No to żeby go delikatnie do, dokonać pikanterii, żeby chociaż troszeczkę się odbić za to, co on zrobił, pokazałem mu środkowy palec temu facetowi. No i on wyszedł za mną, podszedł do szyby, zaczął pukać w szybę, gdzie ja miałem wrzucony wsteczny bieg, zaczął walić w tą szybę, otworzył, otworzył szybę, ja pokazywałem mu środkowy palec i oglądałem cały czas Netflixa. No i on, za, on zaczął mówić, że ja się nauczę gnoju szacunku do starszych. Złapał mnie za rękę i uderzył mnie dwukrotnie w twarz.
Przecież miał szybę zamkniętą.
Szybę, otworzył do szyby, zaczął pukać w szybę, gdzie ja miałem wrzucony wsteczny bieg, zaczął walić w tą szybę, otworzył, otworzył szybę, ja pokazywałem,
Okej. Otworzył szybę?
ja miałem wrzucony wsteczny bieg, zaczął walić w tą szybę, otworzył, otworzył szybę, ja pokazywałem mu środkowy palec i oglądałem cały czas Netflixa. No i on, za, on zaczął mówić, że ja się nauczę gnoju szacunku do starszych. Złapał mnie za rękę, oglądałem cały czas Netflixa. No i on, za, on zaczął mówić, że ja się nauczę gnoju szacunku do starszych. Złapał mnie za rękę, cały czas bieg, zaczął walić w tą szybę, otworzył, otworzył szybę, ja
Jak? Jak otworzył szybę? On otworzył szybę? Jak?
pokazywałem mu środkowy palec i oglądałem cały czas
Magię otworzył. Otworzył drzwi, opuścił szybę, zamknął drzwi z powrotem, czego nie rozumiesz. Aha. Mogło tak być. Mogło tak być, serio.
Netflixa.
Ale kulturalny starszy pan zamknął drzwi, nie? Bo nie jego własność. Otworzył tylko okno, ale drzwi zamknął. Fajnie, fajnie, kamuś. Wierzymy ci we wszystko.
No i on, za, on zaczął mówić, że ja się nauczę gnoju szacunku do starszych. Złapał mnie za rękę i uderzył mnie dwukrotnie siły. Uderzył mnie dwukrotnie w twarz, wtedy poczułem takie lekkie zamroczenie, e, cofnąłem nogę, e, auto zaczęło się toczyć, e, bo twarz.
Czekajcie.
Z całej siły. Uderzył mnie dwukrotnie w twarz, wtedy poczułem takie lekkie zamroczenie.
Z całej siły uderzył go w twarz. Z całej siły uderzył go w twarz, a on po, poczuł lekkie, lekkie ten, lekkie zamieszanie, lekkie ten, lekkie rozkojarzenie.
Cofnąłem nogę, e, auto zaczęło się toczyć, e, bo było na wstecznym biegu, zaczęło się toczyć e, w, w kierunku e, przystanku, prawie stratowałem ludzi. No i po tym delikatnym zamroczeniu, no zdenerwowałem się, wrzuciłem parking, wyszedłem z auta, no idę na tego faceta. E, no i powiedziałem, no i co teraz, k***a, debilu jebany. Podszedłem do niego, on upuścił reklamówkę z, z tymi zakupami, które trzymał w ręce i próbował mnie uderzyć. Ja zszedłem pod jego ciosem, uderzyłem go raz, facet upadł. E,
Tak.
Tak było, nie zmyślam, nie?
Podniosłem tego faceta, powiedziałem,
Jak nic, to była reklamówka z Biedronki. Musiała być z Biedronki. Nie ma szans, żeby to była reklamówka z innego sklepu.
czy nic się nie stało, że nie chciałem go uderzyć, że no, ta sytuacja nie powinna się wydarzyć, ale pierwszy mnie zaatakował. No i w tym momencie się broniłem.
Jak czas leci, a ty jesteś tak samo zajebistym człowiekiem.
I czy chcę wzywać policję, bo jeżeli chce, no to możemy wezwać policję, ja nie widzę żadnego problemu,
Tak było, nie zmyślam, byłam reklamówką. O, no to mam już potwierdzonko.
żeby tą policję wezwać. Facet powiedział, że nie, że nie ma żadnego problemu, że nie chce policji w, w tej sytuacji. No i postanowiłem wrócić do Jaguara wtedy. No i panie ekspedientki podeszły do
pięć złotych trzydzieści dwa grosze.
Pan Czesław za testowiron.
Mam taką teorię, że pan Czesław to tak
Moje marzenie by się spełniło.
mnie i powiedziały coś w stylu: my wzywamy policję, bo doszło tutaj do ataku na, na, na starszym mężczyźnie.
naprawdę najlepszy Polak
Ten mężczyzna ważył około stu trzydziestu kilo, gdzie był kilkukrotnie mnie przekraczał gab gabarytami, no i był agresywny.
O, proszę bardzo. Byłam szybą, potwierdzam. Okej, to już mam też potwierdzonko.
Gdzie ja tylko go tak naprawdę uspokoiłem w tamtym momencie, no, uderzeniem, no ale no,
Uspokoił go na wieczność, nie?
tutaj to była po prostu konieczność.
Mhm. Dobra, czyli dowiedzieliśmy się, że kamerzysta pierdoli głupoty. No dobra.